Gitara. Siema, robi official. Pa, widzisz, mówiłem, jest jedna osoba.
Trzy osoby.
Aha, no to...
Dwie.
No to i tak. O.
No papiszę i mam moderatora jeszcze na moim koncie, nie ma stay deep. I czemu nie mogę nic ten, nie wyświetla się, o.
Siema, krasnoludek.
Siedem typa.
O, to, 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 to mi się podoba. Tylko czekajcie, łapki ustawię i zaraz będziemy grali. To się nie zaciął Fortnite.
Pan nie ma lagów na kamerce i ma chyba opóźnienie trzy sekundy.
Jak... No wiem.
Ej, podłoś mnie trochę.
No już. Osiem osób, witam serdecznie, łapkę w górę, każdy zostawia i będzie spoko.
Halo, halo?
I zaraz gramy, jakby co, to Fortnite stoi na razie w miejscu, on się nie zaciął, tylko po prostu yy, zminimalizowałem go, nie? On się nie zaciął. Zaraz sobie pomyślicie, że się zaciął, uu, wychodzę, nie? Ale raczej nie będzie lagów. Tylko łapki ustawiam w górę i, i ten, i... Elo mordo, y, siema. Zostawcie suba, kto jest nowy, i łapkę w górę. Dobra, gram. S- łapkę w górę zosta- O, łapkę w górę zostawcie.
Jaką masz myszkę?
Genesis.
Ta?
No. A co?
Dobra.
Dobra, gramy.
No tata.
Idziesz sobie?
Nie.
Ile jest osób?
Siedem.
Ty mi w ogóle pokazuje, ciągle to odświeżam i pokazuje mi czterdzieści osiem, a dałem nowy ten, nowego live'a. Łapki mi normalnie pokazuje, a osoby jest, osób jest czterdzieści osiem, nie wiem, o co chodzi. Zaraz mi powiesz, czy będzie lagowało, czy nie.
Ok.
Mi pewnie będzie, ale na live nie będzie.
Chyba na odwrót, że u ciebie nie będzie, ale na live będzie.
Nie, ja tak mam, że y, u mnie, u mnie jest, a na live nie ma.
A.
Już tak miałem.
Bo ja też mam dwa monitory i tak sobie patrzę cały... Jak robiłem te streamy takie długie, po trzy cztery godziny, to sobie patrzyłem tak na drugi monitor. Tak, no świetnie wygląda to, nie? I nagle patrzę, jedna osoba. Myślę, czemu, nie? Cofam streama, a tam przez pół godziny jeden obraz. Tak mi się ściął, no.
<laughs> Kurde, bym mógł tego overlaya animowanego wywalić, bo on będzie mi lagował. Przez to.
No, to dużo.
To wywalam go.
I to bardzo tak. Ramkę też sobie ten. Albo w ogóle na nowej stronie to zrób.
No nie chce mi się, wiem właśnie, już, już tak miałem raz, ale usunąłem to i tak mam. Dobra, nieważne, nie chce mi się.
O.
Tu już mam suby, łapki, wszystko. Nie chce mi się dodawać.
Ja w ogóle chciałem robić streamy z Minecrafta, nie?
Jutro dodam. No.
I spyt... Ale co, filmik?
Nie, no tą scenę.
Aha. Ja robiłem tak, że przygotowałem, ja przygotowałem specjalnie se komputerek, żeby chociaż mi Minecraft poszedł na tym komputerze.
O, zobacz, czy teraz laguje, jak skaczę.
Na streamie. Eee, czekaj.
Ja to progamer, ja mam pięćdziesiąt tyle.
Laguję.
Ta.
No.
Tak bardzo?
Mm, no trochę ta. To usuń to, te sceny.
Kurde.
Znaczy efekt, no.
No usunąłem.
Teraz nie ma lagów, jak lecisz. Tego, to dalej jest.
A patrz teraz?
Usunąłeś to?
No to ma animację, tak, patrz.
Poczekaj, bo... Ten. Ściął live. Animację tylko usunąłeś, a overlaya nie usunąłeś.
No nie. Nie wiem, tam lecimy, kurde.
Tak samo jest. Ścina ci streama.
Są lagi? Patrz.
Ta są. Ta już pisze, że są. Wychodzą ci osoby.
Ile jest?
Pięciu typa.
Ty, no serio są?
Mm.
No u mnie nie ma.
Czek, a.
No muszę nową scenę zrobić, bo nigdy nie miałem lagów, tylko teraz.
Masz teraz, masz teraz większe opóźnienie. Teraz już jest chyba dziesięć sekund opóźnienia.
O lol, ja mam zapikselowane, coś mi się z Fortnite'em dzieje.
Ja też.
Bez kitu. Od live'a. Ty, no mam wszystko zapikselowane. Widać, ej, a ile jest osób teraz?
Pięciu.
O gościu, przecież ja nic nie widzę. Nie, czekaj. Ja muszę wywalić tą scenę, poczekaj, znaczy wszystko. Czekajcie, ja ustawiam tu. Nadal pięciu? Dobra, dodajemy to wszystko od nowa, nie?
Ej, wy też macie w szkole takie coś jak punkty do zachowania?
No.
Ile ich masz? Bo ile dostałeś już ujemnych? Dużo?
Nie wiem.
Kurde, ile ja już ich dostałem przez tych pajaców. Bo w ogóle nasza szkoła jest taka, że niby nauczyciele się sugerują argument, czy tymi paragrafami, takie inne, a na, tak naprawdę to tylko jak stoją po stronie innych, a jak, jak, jak jest coś na mnie, to ja jestem oczywiście najgorszy. Nie wiem, czy, czy ci nauczyciele tak nie lubią w tej szkole, czy co. Ej, właśnie! Ja muszę film dla Rybnika przesłać na pendrive'a. Już jest gotowy, już mogę ci montować filmy. Montaż wiesz ile zajął?
No.
siedem godzin.
Ale dla, dla kogo ty montowałeś?
Nagrywanie dla miasta, miasta Rybnika. Ej, zgubiłem pendrive'a.
Zapłacili ci, zapłacili ci coś?
Nie, bo to jest na konkurs jakby.
Ta, wzięli cię do montowania.
Nie, znaczy no, nie, jakbym, jakbym miałem zmontować jakiś film dla, od y, miasta, to, ja, to mi zapłacili, nie ma innej opcji. Ale ja nagrałem swój film i ja go zmontowałem. Może mi tam kiedyś zapłacą.
Aha.
Powinni. Bo nie będę robił takiego czegoś za darmo, nie? Jak już tam scenariusz się długo pisało.
Ile jest osób?
Kurde, wait. Yy, cztery. Tylko idę ten. Yy... Przez chwilę bez słyszę, bo muszę iść po pendrive'a gdzieś tutaj z pokoju, chwila.
Ok. Ty, czekajcie, ja ustawiam tutaj nową scenę, bo tam na tamtej scenie lagowało. Będzie gitara teraz, nie? Pa. To usunę tak. To dodam tak. Efekt przejścia, gościu. Czekajcie, ustawiam scenę. Ej, to